Witam wszystkich na moim kanale. Dziś chciałbym Wam pokazać Mercedesa klasy C, samochód mojego znajomego. Przyjechał na usługę klasy premium. Powłoka tytanowa dwuskładnikowa, samoregenerująca się, ceramika na felgi, ceramika na szyby, zabezpieczone, wyczyszczone wnętrze, skóry, wszystkie elementy zewnętrzne, plastikowe, wewnętrzne zabezpieczone. Wszystko po to, by samochód prezentował się tak pięknie wykończone wnętrze. Myślę, że kupujący nie zdawał sobie sprawy z tego, w jakim stanie jest powłoka lakiernicza, ponieważ panowie w salonie pięknie wypastowali samochód woskiem, którego pozostałości znalazłem pod relingami, ale pastować to można buty, a nie samochód tej klasy. Samochód po trzy czteroetapowej korekcie lakieru prezentuje się tak jak teraz. Powłoka tytanowa daje lustrzany połysk. Myślę, że właściciel tego samochodu jutro, kiedy przyjedzie go odebrać, nie będzie rozczarowany. Myślę, że podjął trafną decyzję, by zadbać o ten lakier. Teraz będzie służył mu, myślę, spokojnie pięć lat. Zainteresowanych tą bądź podobną usługą zapraszam do kontaktu.